Witam w audycji Goście Radia pięć, a z nami jest pan Hubert Falkowski, przedsiębiorca, hodowca ryb z Suwalszczyzny. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a będziemy mówić o problemie hodowców ryb na Suwalszczyźnie. Będziemy mówić o kormoranach. Przychodzi pan do nas w tej roli, w roli hodowcy, z problemem, jaki dotyka pana, ale też inne osoby zajmujące się tą branżą. O co dokładnie chodzi?
Panie redaktorze, przede wszystkim chodzi o to, że kormoran w Polsce, ale także w Europie, no, bardzo się rozpowszechnił i się rozmnożył, tak? Populacja kormorana jest w tej chwili nie do policzenia, można stwierdzić. Ja mogę na swoim przykładzie takim y, powiedzieć, gospodaruję na trzystu hektarach jeziorze Wiżajny i tam w dwa tysiące siódmym roku, kiedy zacząłem gospodarkę rybacką, to mogłem maksymalnie naliczyć pięć sześć kormoranów. W tej chwili, panie redaktorze, ilość tych kormoranów wynosi pięćset. Skala jest, jak widać, dużo większa. Problem cały czas polega też na tym, no, że ten kormoran wyjada tą rybę szlachetną, no, można powiedzieć, doprowadza do spustoszenia całego rybostanu.
Co zmienia obecność pięciuset kormoranów?
Ja mogę tylko na przykład powiedzieć na przykładzie takiego jeziora Wiżajny. Zmienia to, że jak ponoszę nakłady i wpuszczam na przykład, jak miałem lata, sto gram na rybku węgorza podchowanego, osiemset kilogramów, przypuśćmy, w roku, to ten kormoran zjada połowę tej ryby. Połowę ryb zjada, dosłownie połowę. W moim przypadku e, zarybienia wzrastają, a połowy spadają. No i czym to możemy, e, jak to powiedzieć, no, co, jak to wyjaśnić w ogóle, tak? No wyjaśnienie jest jedno, kormoran.
Co pan może zrobić?
Ja to mogę na łódkę wsiąść, popłynąć, ręcami machać i krzyczeć, można powiedzieć. Mogę wystąpić o odstrzały tego kormorana, ale to nie skutkuje. Praktykowaliśmy także te odstrzały. No i to odbywa się w ten sposób, że strzelimy raz, a te kormorany wznoszą się w powietrze, odlatują dwa kilometry dalej, siadają na jeziorze i tak w kółko. Taka syzyfowa praca, można, nie przynosząca żadnego efektu. Jeden ptak zostanie odstrzelony, a pięćset usiądzie obok i tak się gania. Potem jest bardzo ostrożny ten ptak, spostrzegawczy, nawet widzi, czy niesiemy coś w ręku, czy nie. Są bardzo ciężkie do odstrzelenia. I teraz też druga taka kwestia, no taka, że Ten ptak nie dość, że jest ciężki do odstrzelenia, to jest w takiej ilości nie do przerobienia, można powiedzieć, dla jeziora, tak? No to ten ekosystem cały no, siada, siada. Prowadzi to do bardzo ważnej takiej, jak to powiedzieć, no, no, no rzeczy, że tych ryb nie ma. Nie ma. Nie ma dla wędkarzy, nie ma dla dzierżawców, za to jest dla kormorana, tak.
Kiedy rozmawialiśmy przed wejściem do studia, wspominał pan, że kormorany, które przylatują akurat w okolice Wiżajn, gniazdują w obwodzie królewieckim nad jeziorem Wisztyniec, tak?
Tak, tak, tak. I to tak dokładnie to po tej rosyjskiej stronie jeziora.
Co wiadomo na temat działań Litwinów, Rosjan w tym zakresie? Bo dla nich, podejrzewam, to też jest kłopot.
Z tego, co się orientuję i obserwuję tam, jeśli chodzi o to jezioro Wisztynieckie, to chyba tam żadnej takiej reakcji nie ma, żeby ktoś je odstrzeliwał, ktoś to redukował, ktoś to kontrolował. No po tej rosyjskiej stronie to można by było, można się tego spodziewać, bo te tereny są jak tajga. Takie, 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 nie ma tam ludności praktycznie po tej stronie rosyjskiej Wisztyńca. Po stronie litewskiej nie ma na pewno żadnych tam odstrzałów, nie ma redukcji, nikt się tym po prostu nie interesuje, tak. Poza miejscowymi, że coraz mniej ryb ewentualnie łowią.
Kto może pomóc hodowcom? Co możecie zrobić?
Politycy? E, Politycy.
W jaki sposób?
No choćby w taki sposób, żeby wypłacać odszkodowania za takie kormorany, żeby w końcu te ptaki nie tylko, że policzyć, ale stwierdzić w danym terenie, w obwodzie, co, czym się żywią, czyli odstrzelić te kormorany, tak, i zobaczyć strukturę pokarmową tego, tego ptaka, tak, i na podstawie tego wycenić, jak jest węgorz, jak jest lin, wycenić średnią takiego odszkodowania i takie odszkodowanie powinno być przeznaczane na zarybienie dodatkowe, tak. I wtedy myślę, że wszystko by się tutaj złożyło w jedną całość, że i dzierżawcy jezior by tutaj byli zadowoleni, wędkarze też, a także państwo, bo ryb byłoby więcej, ryba by była tańsza i na pewno podatki, firmy by się rozwijały. No w ten sposób to widzę.
Czy hodowcy ryb mają wpływ na polityków? Bo kiedy rozmawialiśmy, no, to nie jest liczna grupa dzierżawców yy, akwenów.
No, żeby ten problem zdefiniować, to trzeba było dzielić najpierw tych producentów, yy, takich hodowców, tak? Najliczniejszą taką, taką procentową siłą to są karpiarze, czyli stawy hodowlane, tak? Tam mają też odszkodowania od różnych zwierząt i tam te odstrzały faktycznie, no jak to powiedzieć, są potrzebne i można je realizować, bo to są małe, małe akweny, tak? Łatwo odstrzelić i odstraszyć te kormorany. Co innego to jest gospodarka jeziorowa, gdzie mamy do czynienia z dużym jeziorem, tysiąc, dwa tysiące hektarów. Tam takie odstrzały pojedyncze nic nie wnoszą.
Naprawdę nic nie wnoszą, te odstrzały nic nie dają. Jedyne, jedyne co mo- może pomóc, to te odszkodowania i wtedy tych ryb naprawdę będzie dla każdego, tak? Nie będzie tylko ten dzierżawca winien, tak? Że on tu tylko wyławia.
Podejrzewam, że osób dzierżawiących stawy, yy, dzierżawiących jeziora jest niewiele.
Tak.
Więc stanowią małą siłę wpływu na polityków.
Tak ma, tak mało siłę. Największą siłę zabiera nam też P Z W, tak? Bo ma najwięcej wody tutaj w Polsce i tutaj, no, tutaj widocznie, nie wiem, no, jest mało skuteczne te lobby P Z W, można, P Z W można tak to
Właśnie P Z W reaguje na kormorany?
reaguje, ale za mało. Naprawdę powinno się robić w tym zakresie dużo też, po to jestem tutaj. Trzeba dotrzeć do polityków, do takich polityków, że nie będzie dla nich na przykład e, takim rozwiązaniem tego problemu odstrzały. Drodzy Państwo, proszę sobie wyobraźmy teraz, że z rybaka albo z mechanika nagle mamy stać się myśliwymi i, i też strzelać mamy do tych kormoranów, kiedy nawet to nie pomaga, bo te ptaki są tak cwane i chytre, że się przemieszczają i, i tyle.
Mhm.
To jest nieskuteczne.
Przed rozmową, kiedy przygotowywaliśmy się do tego spotkania, zapytałem tutaj pana o skalę, skalę problemu. Zarzuciłem też w rozmowie, że no, temat dotyczy małej grupki dzierżawców jezior. Pan Hubert zwrócił uwagę, nie, temat dotyczy każdego Kowalskiego, który chce kupić rybę.
Tak, tak, proszę Państwa. Tak jest, bo jak mamy coraz mniej ryby, to ta cena rośnie. To tak jak na rynku. Co innego jak mamy dużo ryby dostępnej. Wtedy i ci handlowcy, i ci rybacy, oni mają problem ze zbytem, więc muszą te, te ceny opuszczać. Ale jak jest mało towaru, to tacy producenci też dyktują te ceny. Trzeba o tym pamiętać. Więc warto naprawdę ten problem rozwiązać, zredukować tego kormorana i sprawić, żeby ryb w naszych jeziorach było więcej.
Kormoran jest w Polsce gatunkiem chronionym. Z doświadczenia wiem, że takie rozmowy dotyczące tego typu spraw pociągają też odzew ekologów, obrońców flory, fauny. Co by pan powiedział takim osobom?
No ja bym powiedział, że w latach siedemdziesiątych w Polsce nie było kormorana czarnego. Nie było takich problemów. Było ryby, było wszystkiego, można powiedzieć. Ten kormoran, kormoran nie zachwiał naszej tutaj, tutaj tego ekosystemu, bo jego nie było. Jego naprawdę, to w tej chwili dla tych ekologów bym powiedział to, że naprawdę ten kormoran zachwiał cały ekosystem. Naprawdę. Jeziora ubożeją. Drzewa tam, gdzie koloniu, kolonia jest kormorana, wymierają. Tyle fosforu wprowadza ten, te, ta na przykład kolonia taka, nie wiem, czy pan redaktor wie, taka dwieście trzysta sztuk. Ile ona azotu na przykład do wody tutaj no, dostarcza? Jakie to jest zanieczyszczenie? To nawet badania były robione na ten temat, tylko stwierdzające, że zanieczyszcza, że nie dość, że wodę, wszystko, każdą roślinność gdzieś tutaj ten obszar tej kolonii oddziałowuje, wodę, no ale takich tutaj ani artykułów, ani takiej wiedzy nie mamy jako ludzie, tak, zwykli. Czemu nie jest też lobowane to? Też to takie, takie zdumiewające dla mnie.
No dobrze, z drugiej strony dominującym ptakiem nad Wigrami, niedawno były ptaki liczone, właśnie jest kormoran. No i W P N podchodzi do tego z akceptacją, tak mi się wydaje.
No moim zdaniem tutaj też W P N, on nie może też tutaj stwierdzić za bardzo, czy, ta, czy ten kormoran oddziałuje na gospodarkę rybacką, gdyż W P N odławia określoną ilość tylko ryb. Nie wykorzystuje całego potencjału rybackiego, więc nie można stwierdzić tego, jeśli się nie wykorzystuje całego potencjału. potencjału. Tam z trzydzieści procent, nie wiem, czterdzieści procent może tej ryby stale co roku jest odławiane, na takiej zasadzie to działa, więc to tak nie można stwierdzić, jeśli chodzi o
Czyli konkluzja z tego spotkania, z tej rozmowy jest następująca, że wychodzą państwo z apelem do polityków, tak?
Tak, i to do takich polityków naprawdę, którzy się przyjrzą sprawie, czyli pojedzie, zobaczy, a nawet chętnie odstrzał jakiś tutaj weźmiemy, pokażemy, jakie to przynoszą efekty. Moim zdaniem naprawdę, nie tylko moim, kolegów, a także myśliwych samych, no pomogłoby to. Tak, żeby pomogło to, że całe koło przyjeżdża, się rozstawia, tak, na snajpera, jak to się mówi, i wtedy te ostrzały w taki sposób na pewno by były skuteczne do odstraszania, ale także nawet do pozyskania tych kormoranów i, i zbadania w danym miejscu, czym się żywi, jak się żywi, ile tego po prostu odszkodowania też by się należało dla takiego dzierżawcy. No i także no, myślę, że te odszkodowania powinny być w formie zarybieniowej wpuszczone z powrotem, żeby tej ryby starczyło i dla kormorana, i dla dzierżawcy, i dla wędkarza. Wtedy to na pewno by się wszystko rozwijało w tym rybactwie.
I tym apelem, i tym apelem do polityków i też do P Z W kończymy.
Dopóki tego nie ma, to
Pan Hubert Falkowski, hodowca ryb z Suwalszczyzny, miejscowy przedsiębiorca. Dziękuję za spotkanie.
dziękuję.
A pytania zadawał Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.